Przed nami ligowe spotkanie, na które zapraszają Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. W lidze każdy mecz jest ważny, bo stracone punkty czasem ciężko jest odrobić.
Dzisiaj gra Bayern Monachium przeciwko Hannoverowi 96. Co możesz nam powiedzieć tak w paru słowach o gospodarzach?
Rozpoczynamy przygotowania do sezonu. Kibicom tej drużyny marzy się tytuł mistrzowski, ale czy oni są już gotowi do takiej gry?
Obrona Bayernu straciła w tym sezonie najmniej bramek w całej lidze. Stanowi prawdziwy monolit.
No, drużyna przyjezdna zdecydowanie będzie musiała się napracować. Muszą grać skoncentrowani i wykorzystać to, co się da, bo inaczej gospodarze są gotowi ich wypunktować.
Wśród największych gwiazd w historii klubu stałe miejsce zapewnił sobie już Robert Lewandowski, a jego kolejne wyczyny snajperskie dawno już zamknęły usta największym niedowiarkom.
No i niekiedy są dobrą wymówką dla trenerów pokonanych przez Bayern drużyn.
Są zespołem, który wprost słynie z twardego, nieustępliwego pressingu. Dzisiaj pewnie będzie podobnie.
Z pewnością nie sądzę, żeby nagle zrezygnowali z taktyki, która stała się ich znakiem rozpoznawczym. Przeciwnicy będą musieli z tym jakoś żyć. Już samo to sprawia, że będzie to mecz walki. To jedno możemy z całą pewnością założyć.
Oto i ustawienie, w jakim dzisiaj zagra zespół. Trener zdecydował się postawić na system 5-2-3. Bardzo proszę cię o komentarz, Jacku.
Środek pola w tym ustawieniu wygląda na mniej ważny, ale to pozory. Do akcji w tym sektorze boiska często podłączają się boczni obrońcy, wydatnie wzmacniając tym samym blok ofensywny, który zyskuje wtedy dużą siłę rażenia.
Zaczynamy!
Bawarczycy przy piłce, to może być ich dzień.
Ładnie wymieniają podania. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Robert Lewandowski. No, może być groźnie. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Piłka opuściła boisko. Będą teraz wrzucać z autu. Dobre przejęcie podania w środku pola. Idzie do przodu. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Mats Hummels. Lewandowski. Thomas Müller. Podaje z powrotem. Blisko pole karne. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Schwegler. Rodriguez. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. No, z tego miejsca można strzelać. Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Ale pech, piłka niemal musnęła teraz słupek.
Marvin Bakalorz. Zwycięstwo w tym meczu będzie dla Bayernu Monachium dziecinną zabawą. Może zdecydować się na strzał. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. No, mogą teraz skarcić rywali. Robben. Wyśmienicie Robben. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Strzał Roberta Lewandowskiego i mamy bramkę.
Dziś polski napastnik naprawdę błysnął piłkarskim geniuszem.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Marvin Bakalorz. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Miller. Schwegler. Już blisko pola karnego. James Rodriguez. Okazja Lewandowskiego. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Felix Klaus. Strata w środkowej strefie boiska. Blisko już do bramki. Pięknie go dostrzegł. Może spróbować szczęścia. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Albornoz. Pirmin Schwegler. Dobra okazja do oddania strzału. Dobrze się zachował bramkarz. Gol! Mamy wyrównującą bramkę.
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Proszę tylko spojrzeć, proszę państwa. Mamy wyrównanie w tym spotkaniu. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Kimmich. James Rodriguez. Robi się niebezpiecznie. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Schwegler. Lewandowski.
No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Felix Klaus. Nie dawali przeciwnikowi spokoju i zmusili ich do błędu. Rywal stracił piłkę. Schächler. Javi Martinez. Frank Ribery prostopadle do partnera. Lewandowski przed szansą. Obronił! Co za parada!
Zachował zimną krew w sytuacji sam na sam. Doskonale się zachował.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Boateng. Wybronił, ale piłka dalej w grze. BAYERN MONACHIUM za chwilę dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Uderzenie w stronę bramki. Jimmy z narożnika boiska. Piłka wybita z pola karnego. Miller. Jerome Boateng zdecydował się na strzał. I mamy rzut rożny dla Bayernu Monachium. Z rzutu rożnego w pole... Javi Martinez! Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Łatwa strata, wysokim pressingiem zmusili rywali do popełnienia błędu. Dobrze prowadzi piłkę. No szybko się pozbierali. Znowu 1-1 to rezultat po pierwszej połowie. Zatem... I zaczęli drugą połowę meczu. Miller świetnie to przeczytał. Blisko pole karne, może strzelać. Dawid Alaba. No, nie mogą się przebić. Felix Klaus. Boateng. Przyjął i odgrywa z powrotem. Blisko pole karne. Mądrze teraz Rodriguez. Ribery! Popatrzmy, będzie rożny dla Bayernu. Centruje z rogu w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. No i stracili posiadanie piłki. Strzał na wiwat, niepotrzebny, nieprzemyślany.
Nie mam pojęcia, po co to zrobił.
Trener woła zawodnika z rozgrzewki, będzie zmiana.
Marvin Bakalosz. Groźnie, ale zdążyli na czas. Hummels. Marvin Bakalosz. No, już blisko pole karne. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Zostawił za sobą trochę boiska i za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Będzie zmiana. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Schwegler. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Ładna dwójkowa wymiana piłek. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobry przechwyt na połowie rywala, no i od razu ruszają z atakiem. Rodriguez. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Do końca meczu jeszcze 20 minut. Lewandowski, dobrze, ładne podanie na dobieg. Miller, to musi być bramka! Z boiska schodzi Robert Lewandowski, no i wszystkich ciekawi, Jacek, jak dziś zagrał.
Moim zdaniem to był naprawdę całkiem dobry występ. Jeden jego strzał wpadł do bramki, przy innym zabrakło mu do odrobinę szczęścia. Nie bardzo wiem, dlaczego trener przy remisie zmienia zawodnika z ewidentnym ciągiem na bramkę.
Opłaciło się granie wysokim pressingiem, wymusili na przeciwniku popełnienie błędu. Oliver Zorg podaje z powrotem. No, z tego miejsca można strzelać. Brawo, brawo, Bayern jest przy piłce. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Pirmin Schwegler. No, może teraz. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Wagner. Nieustannie nękali przeciwnika, aż zmusili go do błędu. Widać, opłaciło się. Kto wygra? Wciąż remisowo. Już dobrą chwilę przy piłce James. Szansa na objęcie prowadzenia. Gol Jamesa Rodrigueza! Bramka dająca prowadzenie i chyba przesądzająca o wyniku.
Przeciwnicy mają zaledwie minuty na zmianę niekorzystnego rezultatu, ale myślę, że to będzie raczej jak walenie głową w mur.
Nic nie jest jeszcze przesądzone. Jeszcze 5 minut do końca i tylko jedna bramka przewagi. Wynik 2-1 jeszcze o niczym nie przesądza. Już blisko pola karnego. Ryzykowna, ale udana interwencja. Dobrze, przebił się. Tolisso! Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Ależ ma nieprawdopodobny głód gry. Dopiero co wszedł na murawę, a już się wpisał na listę strzelców. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. 3-1 taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. Fegler. Sané. Dobrze udało się przeciąć to podanie. No już blisko pole karne. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Właśnie sędzia zakończył to spotkanie. Piękne spotkanie. Brawa, brawa dla napastników.
Rzeczywiście.